Nasz sztab został otworzony już o szesnastej, o, o szóstej pięćdziesiąt i tak naprawdę pierwsi wolontariusze pojawili się dosłownie w momencie otwarcia. No i cały czas tętni życiem. To jest zawsze wyjątkowy dzień i dzień pełen radości, zaangażowania. To jest niedziela, wolny dzień, mnóstwo dzieci, mnóstwo rodziców, bo tutaj chciałam zaznaczyć, że niepełnoletnim wolontariuszom muszą towarzyszyć dorośli, więc oni są też tutaj zaangażowani. Z naszej szkoły to sześćdziesięciu uczniów, ale też tutaj chciałam zaznaczyć, że jest bardzo wiele osób spoza szkoły, z Ursynowa, z Warszawy, którzy już wracają do nas, co nas bardzo cieszy. A jak przebiegała zbiórka? Bardzo spokojnie, znaczy się nic nie stało, to mnie bardzo cieszy, bo ja zaznaczałam wolontariuszom przy wyjściu, że najważniejsze jest ich bezpieczeństwo i tak jest i mam nadzieję, że tak będzie do samego końca. Wracają uśmiechnięci, chociaż bardzo zmarznięci, ale w porównaniu do ubiegłorocznej e, sytuacji i pogody, to ta dzisiejsza jest naprawdę fantastyczna. Mamy godzinę, e, jest w pół do szóstej, wróciło jedna trzecia puszek, mamy w tym momencie dwadzieścia siedem tysięcy. Także mm, nigdy nie nastawiamy się na jaki, jakikolwiek rekord. Ważne jest to, żeby, żeby wrócić z satysfakcją tego, że się pomogło. I myślę, że właśnie taki cel osiągnęliśmy, że jesteśmy razem, że pomagamy i mam nadzieję, że tak będzie dalej.
Nie dawali za często.
Niektórzy ludzie właśnie dawali jakieś takie e, do, do owsiaka.
Nawet liścik do owsiaka?
Takie liściki.
Co tam jest napisane?
Tak. E, dlaczego nie chce pan wyjaśnić publicznie wszystkich wątpliwości sugerowanych po, do pana, a związanych z y, finansowaniem?
Finansowaniem.
Aha, czyli takie rzeczy się zdarzały, ale generalnie chyba wszyscy raczej pozytywnie się odnosili, tak?
Raczej tak, raczej tak.
Tak, tak. W miarę.
Aha. Ile, ile zebraliście do puszek? Macie rozliczenie już?
Tutaj dziewięćset osiemdziesiąt osiem.
E,
Dzisiaj uciskaliśmy fantomy i robiliśmy oddechy.
Dzisiaj uciskaliśmy
Dmuchałyśmy przez fantomy.
i zwiedzałyśmy cały ten budynek.
Zwiedzałyśmy całe, cały budynek i e, ogólnie to byłyśmy w telewizji.
Yy, u Jurka Owsiaka, tak?
Tak.
Tak.
I co fajnie było?
Tak.
Ekstra.